Chcemy bardzo wyraźnie powiedzieć, że odbieramy ten akt jako zapowiedź zamachu stanu. To jest likwidacja niezależności Sądu Najwyższego. To jest uderzenie we władzę sądowniczą. To jest uderzenie w trójpodział władz, uderzenie w demokrację parlamentarną i w historię ostatnich dwudziestu siedmiu lat. Zabranie, odebranie czy wskazanie swoich sędziów Sądu Najwyższego ma skutkować podległością całej władzy sądowniczej. Ale przede wszystkim, i o to chodzi prezesowi Kaczyńskiemu, chce mieć wpływ na nie tylko dyscyplinowanie sędziów, ale także na to, co najważniejsze w demokracji, na wolne wybory. Bo to przecież Sąd Najwyższy akceptuje wyborczy werdykt. Jeżeli dojdzie do sfałszowania wyników wyborów, wszystkich, każdych wyborów, które są dzisiaj przed nami, to sąd, spolegliwy Sąd Najwyższy będzie akceptował te werdykty, bo będzie odbierał sygnały i, i decyzje z Nowogrodzkiej. Nie możemy do tego dopuścić. Zrobimy wszystko, żeby zablokować projekt legis- pro, program legislacyjny tej ustawy tutaj w Sejmie, a także aktywnościami zewnętrznymi. Na jutro zwołujemy specjalny zarząd krajowy, gdzie przez, po którym przyjmiemy scenariusz następnych działań i przedstawimy go opinii publicznej. Dzisiaj, wczoraj tak naprawdę wieczorem zamknięty został pewien okres, pewien czas dwudziestu siedmiu lat wolności i suwerenności. Prezes Kaczyński chce przejąć władzę dyktatorską, do tego potrzebna, potrzebne mu jest panowanie nad, nad władzą sądowniczą, w tym wypadku bardzo konkretnym nad Sądem Najwyższym. Zrobimy wszystko, żeby do tego, do tego nie dopuścić. Mówiliśmy na ostatniej Radzie Krajowej o zagrożeniu rządów PiS, zagrożeniem dla demokracji, dla trójpodziału władz. Dzisiaj rzeczywistość wyprzedza nawet to, co mówiliśmy, ale mówiliśmy także o obywatelskim nieposłuszeństwie. Zrobimy wszystko, żeby zablokować wszystkie projekty łamiące konstytucję, łamiące przyzwoitość i łamiące polską wolność.
Szanowni Państwo, wczoraj nastąpił pierwszy krok zamachu na niezależne sądy. Uchwalono ustawę o Krajowej Radzie Sądowniczej i ustawę o sądach cywilnych. Po raz sądach powszechnych. Po raz pierwszy dostał prezes Kaczyński narzędzia do wskazywania swoich sędziów. Po prokuratorach wskazywanych już przez PiS, teraz sędziowie będą wskazywani przez prezesa Kaczyńskiego. Zamach na Sąd Najwyższy to sytuacja niespotykana w żadnym demokratycznym kraju. To jest zamach lipcowy, zamach na modłę białoruską. Nie pozwolimy w Sejmie, ale także aktywnościami poza parlamentem na złamanie zasad demokracji.
czterdziestu dziewięciu posłów PiS, którzy podpisali się pod tym projektem, mogą się spodziewać zarzutów karnych za udział w zamachu stanu. I ci wszyscy, którzy podniosą rękę, czy chcieliby podnieść rękę za tym projektem, takich samych zarzutów mogą się spodziewać. Dzisiaj prokuratura jest Zbigniewa Ziobry, ale nie zawsze tak będzie. Wczoraj jeden z posłów zachował się przyzwoicie z PiSu. Wystąpił przeciwko podwyżkom, wystąpił przeciwko drenowaniu kieszeni kierowców. Wierzę, że przy tym projekcie takich sprawiedliwych w PiSie będzie więcej. Będziemy robić wszystko, będziemy wywołać taką presję na polityków PiSu, żeby zahamowali to złe działanie prezesa Kaczyńskiego. Ten zamach stanu, który już nie jest pełzającym, bo dzisiaj dowodem na to, jakie są prawdziwe intencje Jarosława Kaczyńskiego, jest złożony wczoraj w nocy projekt o Sądzie Najwyższym. Projekt, który ma podporządkować Sąd Najwyższy woli prezesa Kaczyńskiego, a na końcu pozwolić na zalegalizowanie sfałszowanych wyborów i samorządowych, i parlamentarnych. Nigdy nie będzie na to naszej zgody. Zrobimy wszystko, żeby do tego nie dopuścić.